Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki makijaż z ciepłymi oczami, troszkę bardziej chłodnymi ustami w odcieniach różu. Będzie kilka fajnych produktów, tanich, więc jeżeli jesteście zainteresowane, jak wykonałam ten makijaż oraz chcecie zobaczyć, jakich produktów użyłam, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznę sobie od podkładu i będzie to Bell Illumi. Ja mam go w kolorze numer dwa i jest to taki bardzo ładny, troszeczkę żółtawy odcień. Bardzo fajny podkład, delikatny, idealny na co dzień właśnie do takiego wyrównania kolorytu. On nie tworzy w żadnym wypadku maski i ja naprawdę go bardzo, bardzo lubię, bo pozostawia takie świeże, lekkie wykończenie. I jest praktycznie niewidoczny, bo delikatnie ujednolica, poprawia koloryt, natomiast nie tworzy tutaj takiej skorupki, nigdzie się jakby nie odznacza i bardzo ładnie się wpracowuje w, w skórę, więc to jest świetna właśnie taka opcja na co dzień dla osób, które mają suchą skórę, na pewno nie jakoś bardzo problematyczną, ewentualnie później, jeżeli coś, to można sobie dołożyć większą ilość korektora, natomiast on na pewno nie ma mocnego krycia, to krycie jest takie, powiedziałabym, lekkie, ale na co dzień dla mnie w zupełności wystarczające. A ta gąbeczka z iMagic sprawdza mi się naprawdę fajnie i od momentu, kiedy ją ym, otrzymałam, dostałam, przyszła mi po prostu z AliExpress, to używam jej codziennie i odstawiłam już tą gąbeczkę z Donegal, bo ona, powiem Wam, była fajna, ale bardzo szybko się mi zniszczyła. Gdzieś tam się zrobiły jakieś dziurki, zadziorki i nie wyglądała już tak spoko, nie pracowało się nią też tak dobrze, więc dosyć szybko się zużyła. Teraz korektor i ostatnio cały czas używam tego z Eveline Liquid Camouflage i u mnie to jest odcień zero dwa. Bardzo fajny taki żółciutki kolor, który neutralizuje troszeczkę tutaj te zasinienia pod okiem, więc nakładam go tutaj troszeczkę i ta konsystencja bardzo mi się podoba, bo on jest taki kremowy i nawilżający, nie przesusza tutaj absolutnie tej strefy pod okiem i jest lekki, a jednocześnie ma to krycie na takim poziomie, że jest ono wystarczające. A co jeszcze do gąbeczek, to właśnie ma mi przyjść też inny kształt tej gąbki i mam <laughs> nadzieję, że tamta już nie przyjdzie odkształcona i będzie mi się spoko używało i przyjdzie taki po prostu kształt, jaki powinien, więc na to liczę. Jeżeli miałyście na przykład gąbeczkę z Ibry, bo słyszałam o niej bardzo dużo dobrego, że ona jest przez długi, długi czas w, takiej, w takim stanie jak, jak na początku, czyli nie niszczy się, to możecie mi napisać, bo też myślę o tej gąbeczce właśnie, żeby ją kiedyś tam przetestować, bo słyszałam wiele pozytywnych opinii. Korektor mam nałożony i przejdę do jego utrwalenia pudrem Hean. Jest to ten puder pod oczy, taki rozświetlający. Niewielką ilość odsypałam sobie tutaj na wieczko i nabieram teraz na pędzelek i będziemy sobie utrwalać korektor pod okiem. Ten puder ma super właściwości wygładzające i takie rozjaśniające.
Jest delikatny, ale jednocześnie bardzo fajnie utrwala korektor i sprawia, że po prostu to spojrzenie jest takie świeże, wypoczęte i korektor jest utrwalony, a wykończenie jest satynowe, czyli nie mamy tutaj takiego mokrego wykończenia jak w przypadku samego korektora, gdzie po prostu wszystkie załamania są widoczne, podkreślone, tylko jest to taka lekka satyna, która pozwala właśnie na to, aby to spojrzenie było wypoczęte. I ten puder w odróżnieniu od tego z Paese, który bardzo ró-, również lubię, posiada takie delikatne drobinki, które odbijają światło i one nie są tak gołym okiem widoczne. I tutaj nie ma żadnego takiego błysku, wiecie, drobin, jak nie wiem, w przypadku rozświetlacza, tylko właśnie to światło jest tak ładnie odbijane i sprawia to wszystko, że ta okolica pod okiem wygląda bardzo fajnie, bardzo młodo i świeżo. Na resztę twarzy użyję pudru z Wibo, tego bananowego. Jest to taki sypki puder, który fajnie utrwala, ale nie pozostawia takiego tępego matu, za którym ja nie przepadam. To wykończenie jest nadal takie satynowe, delikatne, gdzieś tam jest ten mat, ale nie jest to takie płaskie wykończenie i widać tą fakturę skóry. Wszystko jest tak, jak być powinno, tak jak lubię, więc to już jest chyba drugie czy trzecie nawet moje opakowanie, jeśli chodzi o ten puder. On ma taki delikatny, bananowy zapach, ale ten zapach jest taki troszeczkę, powiedziałabym, chemiczny, ale przyjemny, jeżeli chodzi w ogóle o Wibo czy Lovely, no to te pudry są dosyć właśnie takie mocno perfumowane, więc jeżeli nie lubicie, no to może niekoniecznie, ale no do tego zapachu też można się przyzwyczaić. Przejdę do konturowania i użyję takiej paletki, takiego trio z Makeup Revolution. Tutaj mamy bronzer, rozświetlacz i róż, więc najpierw sobie przejdę do tego bronzera. To jest taki odcień, powiedziałabym, fajny właśnie do ocieplania, także nakładam go sobie na pędzelek i otrzepuję tutaj troszeczkę o wierzch dłoni. Em, powiedziałam, że do ocieplania, ale on nie jest jakiś taki ciepły, bardzo, bardzo ciepły, tylko taki, powiedziałabym, wyważony akurat jest ten odcień. Mi się on podoba i bardzo go lubię. W sumie z tej paletki chyba najbardziej spodobał mi się właśnie ten bronzer. Lubię też rozświetlacz, a róż to jest coś takiego, jak była paletka właśnie z Wibo, też takie trzy kroki do perfekcyjnego konturu, coś takiego. I tamten róż też był taki właśnie rozświetlający z drobinkami, bardzo ładny i świeży, więc tutaj kto co, kto co lubi. Dla mnie troszeczkę w tym różu może jest za dużo drobin, wolę bardziej takie satynowe wykończenie, ale dzisiaj jak najbardziej sobie też go użyję, bo mam po prostu ochotę na takie rozświetlone policzki. I z bronzerem od razu ta buzia wygląda inaczej, jakoś tak zdrowo, troszeczkę sobie dodajemy koloru, opalamy się delikatnie. Ja akurat bronzer bardzo lubię i lubię po niego sięgać również w takim szybkim, dziennym makijażu, bo jednak widzę różnicę. Pędzlem od pudru sobie rozetrę tutaj te granice, żeby się wszystko ładnie tutaj rozblendowało. No i ta paletka w ogóle była w kosmicznej cenie, bo chyba za te trzy produkty coś około dwudziestu złotych. Zamawiałam ją kiedyś tam przy okazji jakiegoś zamówienia, po prostu to sobie ją dorzuciłam. No i naprawdę jak za, nie wiem, dwadzieścia złotych za trzy produkty, które są, wiecie, takie pełnowymiarowe, no to to jest cena, no po prostu rewelacyjna, a produkt jest naprawdę ok. Teraz takim mniejszym pędzelkiem nabiorę sobie odrobinkę tego bronzera I nałożę tutaj pod ustami, to pozwoli nam je tak troszeczkę uwypuklić. I troszeczkę, troszeczkę tutaj na końcówkę nosa, żeby się nie odcinał od reszty buzi. Teraz przejdę do nałożenia tego różu. On jest właśnie taki mocno, mocno rozświetlający, więc też sobie go delikatnie nakładam i później rozpracowuję, rozkładam na całym pędzelku tutaj na, na dłoni i delikatnie zaznaczam. Tutaj też w zależności jakim pędzlem go nałożycie, no to to rozświetlenie, te drobinki będą mniej lub bardziej widoczne. Jeżeli ten pędzelek będzie bardziej zbity, to będzie się to bardziej rzucało w oczy, a jeżeli użyjemy sobie takiego pędzelka bardziej mm, rozłożonego, no to będzie to troszeczkę mniej widoczne. Ja sobie nakładam też troszeczkę tutaj resztką tego, co mam na pędzelku, na skronie, na czoło i troszeczkę na nos. I ponownie rozcieram tym pędzlem do pudru. I teraz takim dużym wachlarzykiem nałożę rozświetlacz również z tej paletki. Jeśli chodzi o ten rozświetlacz, to on w porównaniu do tego różu i bronzera jest troszeczkę zbyt chłodny, mam takie wrażenie, że nie do końca jest to tak idealnie skomponowane, ale można sobie zawsze jakoś poradzić. Jak nałożymy go troszeczkę, to widać ten błysk, ale ten odcień jest w miarę taki ok. Tutaj sobie jak połączymy go z różem i z bronzerem, to wygląda to spoko. No i on naprawdę daje bardzo ładny błysk. Podoba mi się, bo to jest taka tafla, nie ma tutaj tych drobin, tylko rzeczywiście mamy ten, to odbicie, ten efekt takiego mokrego policzka. Nie za bardzo przepadam, jak rozświetlacze mają po prostu taką bazę kolorystyczną i dużo drobin, bo to jest takie mocno zauważalne i jednak no nie do końca mi to odpowiada. Wolę po prostu takie, takie tafle niż rozświetlacze z drobinami. I odrobinę tutaj na łuk Kupidyna. Delikatnie sobie tutaj zatrę te granice, żeby ten rozświetlacz się też nie odcinał. Przejdę do brwi i do brwi mam tutaj coś innego niż zwykle, bo jest to kredka, ale kredka do brwi z Catrice, taka również wysuwana automatycznie z grzebykiem. Więc na początku sobie delikatnie wyczeszę tutaj brwi. I z tego, co już próbowałam, to ta kredeczka jest dosyć miękka w porównaniu z tą z Wibo, której zwykle używam. Także zobaczymy, jak będzie się mi nią malować. Rysik jest również taki precyzyjny, więc to jest akurat na plus. I tak wygląda na szybko podkreślona brew. Myślę, że kolorystycznie jest jak najbardziej ok. I bardzo podoba mi się ten grzebyk tutaj w tej szczoteczce, bo jest taki malutki, precyzyjny i lepszy niż w tej kredce z Wibo, jakoś lepiej mi się nim pracuje. Natomiast ta kredka na pewno nie będzie wydajna, dlatego że bardzo dużo jej schodzi, ona jest mięciutka i po prostu po jednym wykręceniu, wiecie, trzeba znowu wykręcać i znowu, żeby ten produkt tutaj był, bo jest on na tyle miękki, że po prostu tak sunie po brwiach i zostaje. Nie jest to taki mm, ołówek, tylko bardziej takie masełko, troszeczkę ma taką masełkową formułę. Niemniej jednak efekt mi się podoba, więc zobaczymy, jak zrobię sobie drugą brew.
Jeśli miałabym kolorystycznie porównać te kredki, to ten odcień, ja mam ją w odcieniu Dark, zero trzydzieści Dark, w porównaniu z tym Dark Brown z Wibo, jest troszeczkę cieplejszy, ale nie jest to jakaś taka, wiecie, znaczna różnica. No ale tą kredką mam takie wrażenie, że pracuje się szybciej. Być może przez tą właśnie, znaczy na pewno przez tą konsystencję właśnie, przez to, jaką ona ma formułę, to rysuje się nią szybciej, podkreśla się brwi niż tą kredką z Wibo. Także ja już kiedyś wcześniej ją użyłam sobie raz, bo kupiłam ją kiedyś, kiedyś, ale że mam tą kredkę z Wibo, no to chciałam jej najpierw tak, wiecie, poużywać, żeby sobie wyrobić zdanie później na temat tej kredki. No i muszę powiedzieć, że jest spoko, podoba mi się, natomiast zobaczymy, jak ona będzie wydajna, bo tutaj naprawdę no dosyć szybko się zużywa. Także zobaczymy, na ile ona mi starczy. Ciekawa jestem, jakbym tak codziennie ją używała do makijażu, to na ile ona mi wystarczy. Zobaczymy. Użyję też um, żelu tego z Eveline, który wcześniej używałam. Ostatnio robię cały czas sobie te brwi przy pomocy mydełka, jakoś tak się nauczyłam i ta metoda mi naprawdę odpowiada. Natomiast trzeba uważać, ile tego mydełka nałożymy, bo jak czasem sobie nałożymy go za dużo, no to później może być troszeczkę problem, ale to jest, wiecie, kwestia wprawy i nawyku. Na pewno ten żel nie utrwala, no żaden, który miałam, nie utrwala tak dobrze brwi jak, jak to mydło, więc to jest na bardzo duży plus. I też nie daje koloru, a tutaj w przypadku tego żelu mamy taki delikatny kolor. No i też um, on ma zagęszczać tak optycznie, ma wizualnie po prostu dodawać troszeczkę tych włosków, bo tutaj są takie mikrowłókna, które powinny zostać na naszych brwiach. Ja tego tak za bardzo nie widzę. Na pewno one są tutaj widoczne, tak wiecie, na szczoteczce, natomiast czy one tak się przenoszą na brwi, tego nie zauważyłam, ale pewnie jak ktoś ma gęstsze brwi, więcej tych włosków, no to ten efekt pewnie jest też lepszy. Teraz takim pędzelkiem do malowania ust wezmę sobie cień z My Secret, to jest Matte Eyeshadow w odcieniu pięćset pięć i delikatnie sobie tutaj pod łukiem brwiowym go nałożę, żeby nie nakładać korektora, a żeby wyglądało to nadal naturalnie i ładnie, ale jednak ta linia będzie, wiecie, troszeczkę bardziej podkreślona, łuk brwiowy będzie zaznaczony, więc delikatnie to tutaj naprawdę mam resztkę, bo sobie zdjęłam nadmiar o dłoń i tutaj po prostu delikatnie sobie czyszczę ten łuk. I przejdziemy do powiek, ale najpierw sobie tutaj muszę ułożyć ten korektor, który mi się troszeczkę zebrał w załamanie. Więc gąbeczką go sobie delikatnie przyklepuję. Używałam dzisiaj paletki, której już dosyć dawno nie używałam. To taka paletka, która głównie służy mi, bo lubię jej lusterko, ale też jak widzicie była używana i lubię tą paletkę, więc sobie postanowiłam do niej wrócić i używam tego najjaśniejszego tutaj cienia. One niestety nie są podpisane, pewnie z tego co kojarzę, to jak to jest często w tych paletkach z Revolution, była tutaj taka folijka z nazwami cieni, no ale ja tego już nie mam, bo wiecie, to już po prostu poszło kiedyś, kiedyś tam do kosza.
Także będę Wam po prostu pokazywała, którego cienia używam. No i delikatnie sobie wyrównuję tutaj kolor powieki. Ten cień jest taki satynowy, ani nie matowy, ani nie błyszczący, to taka lekka satyna. I jak ja nie lubię takich właśnie odcieni właśnie satynowych, gdzieś takich mocno rozświetlających pod łukiem brwiowym, no to ten odcień bardzo mi się podoba, bo delikatnie, delikatnie połyskuje, naprawdę jest to bardzo subtelne i wygląda fajnie zarówno na powiece, jak i tutaj właśnie na łuku brwiowym. Ja sobie tutaj lubię aż przy, przy nosie, tutaj w tym kąciku wewnętrznym to rozjaśnić, bo to troszeczkę ożywia spojrzenie, wydaje się taki świeższy. Teraz takim pędzelkiem kuleczkowym nabiorę sobie cień lekko czekoladowy, brązowy, ale to jest taki z nutką pomarańczy, powiedziałabym. I delikatnie zaznaczę sobie tutaj powyżej załamania powieki. Muszę w ogóle, powiem Wam, pracować z tym, żeby troszeczkę wyżej nakładać cieniowanie, bo zauważyłam, że często się skupiam tutaj na tym, na tym załamaniu, a już tutaj powyżej jest to blendowanie takie zbyt niskie. Także chciałabym to właśnie zmienić, ale to bardziej jest widoczne w takich makijażach mm, wieczorowych, czy takich jak na Instagram czasem coś tam zmaluję, to wtedy to widzę i wiem już, że muszę nad tym popracować, także fajnie, bo jest coś do poprawy, co zauważyłam i będę się na pewno starała to jakoś zmienić. Delikatnie sobie ten cień tutaj właśnie nakładam i ku górze tak sobie go rozblenduję. Ten cień już jest matowy, natomiast przez to, że nałożyłam tą satynę, to mam właśnie taki efekt satynowego rozświetlenia, co bardzo mi się podoba. Fajnie wygląda właśnie teraz na lato. Jest to zawsze taki powiew świeżości. I te cienie fajnie się blendują, nie są jakieś super napigmentowane, wiecie, ta pigmentacja nie jest jakaś zabójcza i myślę, że jest to taka spoko paletka właśnie dla osób początkujących, albo jak chcemy sobie na szybko coś zmalować, no to tutaj myślę, że jest to naprawdę spoko opcja, bo te kolory są takie dosyć neutralne. I delikatnie sobie tutaj na dolną powiekę przyciągnę ten cień, żeby też ją troszeczkę zaznaczyć. Od kącika wewnętrznego do zewnętrznego i delikatnie sobie tak tutaj wyciągam ku skroni. Ja bardzo lubię takie subtelne makijaże, nieprzerysowane, które są takie naturalne, świeże, dziewczęce. Nie przepadam za takimi ciężkimi makijażami, które są mocno obciążające, które są widoczne z daleka, bardzo mocno podkreślają oko. Na co dzień nie, zdecydowanie nie, nawet na jakieś wyjścia, wiecie, wesele i tak dalej. Wolę coś zdecydowanie bardziej świeżego, naturalnego i podkreślającego urodę, a nie przerysowanego. I teraz sięgnę sobie po ten troszeczkę e, ciemniejszy odcień, tutaj bardzo podobny, ale troszeczkę jednak ciemniejszy. I nałożę go sobie tutaj w kąciku zewnętrznym delikatnie, tym samym pędzelkiem na szybko, żeby tutaj jednak troszeczkę to podkreślić. Tak do trzy czwarte powieki sobie powiedzmy nałożę.
I teraz już takim, taką malutką kuleczką, która niestety mi zafarbowała od niebieskiego cienia, ale te pędzelki właśnie zestaw z AliExpress tak ma to włosie, że po prostu ono bardzo napigmentowanego cienia farbuje. Natomiast ciało się zmywa i, i to włosie wygląda tak, jak, jak wyglądało na początku. Więc wezmę sobie teraz coś ciemniejszego i myślę, co by tu mogło to być. Będzie to chyba ten odcień, tutaj taki troszeczkę rdzawy, rudawy. Nałożę go tą kuleczką i tutaj już w samym kąciku zewnętrznym skupię się, żeby troszeczkę tutaj go zaznaczyć. I już nie wjeżdżam tutaj wyżej, tylko na otwartym oku sobie chcę zaznaczyć tutaj tę powiekę, ten kącik zewnętrzny właśnie powieki ruchomej. Na drugim oku to samo zrobię. Te cienie są właśnie fajne o tyle, że nie trzeba później jakoś bardzo, wiecie, ich rozcierać, bo one mniej więcej same się rozcierają pomiędzy sobą. No i to jest taki plus, właśnie zdecydowanie plus, bo nie trzeba tutaj za dużo siedzieć nad tym makijażem. Nie jest to jakiś skomplikowany, tylko tak na szybko sobie można nałożyć i pobawić się troszeczkę, więc to naprawdę fajna paletka. I to jest właśnie jedna z tych czekoladek, które mają delikatny taki zapach czekolady, czy czekolady. Ja bym powiedziała, że to jest taka może kosmetyczna czekolada, to może okej, no z taką <laughs> nadspożywczą to za bardzo nie ma to za wiele wspólnego, ale zapach jest na pewno przyjemny, więc delikatnie sobie tutaj ten kącik zewnętrzny przyciemniłam i tym samym cieniem na dolnej powiece sobie podkreślę tutaj. I teraz palcem nałożę sobie ten odcień tutaj taki złoty. To jest bardzo fajny kolor, takie złoto, ale ani nie jest to takie zbyt mocne, zbyt rude. Bardzo ładny odcień złota, bardzo mi się ten, ten cień podoba. I nałożony palcem wygląda bardzo świeżo, bardzo ładnie dziewczęco. Jest to taki delikatny efekt. Troszeczkę sobie tutaj te granice tym pędzelkiem kuleczkowym zatrę delikatnie, bo tutaj, tak jak wspominałam wcześniej, te cienie się same w sobie bardzo ładnie łączą i bardzo fajnie wyglądają. A teraz na taką malutką kuleczkę wezmę sobie ten odcień tutaj, to jest taki odcień troszeczkę bardziej różowy, szampański i nałożę go na kącik wewnętrzny oka. Też na tą kuleczkę nałożę tylko trochę złotego cienia, żeby tutaj sobie dodać go trochę na powiekę dolną, tutaj od wewnętrznego kącika. Tak troszeczkę. Teraz sięgnę po taki eyeliner z Lovely i jest to Gold Eyeliner, czyli taki złoty eyeliner. Natomiast to nie jest taki mocno napigmentowany eyeliner, że nałożycie go i ma taką złotą kreskę, tylko to są bardziej takie drobinki, troszeczkę on jest taki półprzeźroczysty, powiedziałabym. I jest normalnie w takiej formie mm, pędzelka, więc nałożę go sobie go delikatnie tutaj przy linii rzęs.
Kurczę, i teraz widzę, bo ostatnio nakładałam go na zwykły czarny eyeliner, że troszeczkę on mi tego eyelinera czarnego ściągnął z kreski, pomimo że nakładałam go już na taki zastygnięty eyeliner i troszeczkę się go przeniosło na pędzelek, więc teraz na powiekach mam taką, taki miszmasz, więc no okej, spoko. Musiałam tego nie zauważyć, przeoczyć, po prostu tak schowałam, bo nie widziałam, że to się przeniosło, no ale dzięki temu mam troszeczkę bardziej to oko zaznaczone, bo sam ten eyeliner jest naprawdę taki półprzeźroczysty, ale powiem Wam, że no teraz to wygląda troszeczkę nie fajnie, bo tutaj ten eyeliner czarny jest bardziej widoczny, bo był na tym, a tutaj nie ma go, więc ja sobie będę musiała coś wykombinować. I zobaczymy, jak na taki pędzelek skośny nałożę odrobinkę czarnego cienia z paletki Maxineczki, tylko taką naprawdę odrobinkę, odrobinkę. Myślę, że chyba będzie ok. Teraz ponownie sobie wezmę ten eyeliner z Lovely i troszeczkę naniosę go tutaj właśnie na tą kreseczkę. I udało się zrobić tak, żeby było to w miarę podobne, ale powiem Wam szczerze, że ten eyeliner wolałabym zdecydowanie, gdyby był taki mocniej napigmentowany, gdyby był złoty, a nie taki, wiecie, półprzeźroczysty i w nim po prostu są zatopione te złote drobiny. E, wolałabym jednak, żeby to był taki kolor złoty po prostu. I też z taką myślą go kupowałam, chociaż to jest napisane, widzę, glitterowo-metaliczny eyeliner do powiek. No to taki glitterowo-metaliczny jest. Kącik wewnętrzny to też sprawdza się spoko, ale dzisiaj po prostu miałam ochotę na coś takiego, więc tak też zrobiliśmy. Teraz wytuszuję sobie rzęsy tym tuszem z Lovely Eye Catching. Powiem Wam, że zauważyłam taką tendencję, że tusze z Wibo czy z Lovely dosyć szybko przestają być trwałe i dosyć szybko wysychają i się kruszą, bo wcześniej miałam jakiś tam złoty tusz z Wibo i on dosyć szybko przestał być dobry do użytku w porównaniu na przykład z tuszami z Eveline. No i tak samo jest w przypadku tego z Lovely. Ja go dosyć tak niedawno otworzyłam, no i używam go, używam, a widzę już po prostu czasem, że pod koniec dnia, nie zawsze, ale zdarza się, że jest jakiś osyp i tutaj jakby nie ma to nic wspólnego z pogodą czy z warunkami, tylko po prostu ten tusz już też czuję po malowaniu, że jest po prostu troszkę bardziej suchy. No ale nadal daje fajny efekt i jeszcze jest zdatny do użycia, więc będę go jeszcze chwilę używała, ale naprawdę w porównaniu z tuszami z Eveline, no to te z Wibo i z Lovely na razie dosyć szybko mi się kończą. Znaczy kończą. <laughs> Tusz nadal w środku jest, tylko wiecie, już nie jest taki fajny i już nim się tak fajnie nie pracuje. Nie daje takiego ekstra efektu na długi, długi czas, czyli po prostu już pod koniec dnia gdzieś jest ten niewielki osyp. To też nie jest tak, że tutaj później jest pełno kropeczek z tuszu i jest bardzo duży ten osyp. Troszeczkę, niewielka ilość, ale ja to widzę, bo też noszę okulary i czasem gdzieś tam na okularach po prostu ten tusz skruszony zostaje albo tutaj pod okiem.
Teraz przejdę sobie do makijażu ust, a użyjemy dzisiaj takiej farbki do ust z Hean, to jest seria Velour i odcień numer sześćset sześć Swing, taki brudny róż. I użyję też konturówki do podkreślenia, obrysowania konturu z Lovely Perfect Line w odcieniu jeden. Myślę, że te kolory będą całkiem spoko razem wyglądać. Pomadka z Hean ma dosyć taką płynną formułę, natomiast jest bardzo przyjemna i bardzo komfortowa. I jak ja za bardzo za matowymi pomadkami nie przepadam, bo one wysuszają moje usta i później po prostu używać non-stop balsamów, czegoś, co po prostu je nawilży, no to ta pomadka tego nie robi. Bardzo fajnie wygląda, ma bardzo ładny kolor, ona zastyga i jest matowa. Teraz jeszcze mi do końca nie zastygła, natomiast ona później jest matowa i bardzo ładnie wygląda, też długo się utrzymuje. I pewnie sięgnę po jakiś inny kolor, bo naprawdę to jest jedna z niewielu takich pomadek matowych, która mi odpowiada, jeżeli chodzi o formułę, o to, jak ona wygląda, jak się zjada, bo tutaj też nie tworzy się to brzydkie, nieestetyczne odcięcie, tylko ona zjada się tak w miarę równomiernie. Jest trwała, tak jak powiedziałam, i ten kolor też mi się podoba, także fajna jest ta formuła. Jeżeli macie taki problem jak ja, że nie lubicie takich pomadek, bo one przesuszają Wasze usta, no to spróbujcie sobie może właśnie z tej serii Hean Velour. Ona jest naprawdę bardzo fajna, nie wiem jak inne kolory, ale ta Swing naprawdę daje radę i jest spoko. Tak wygląda już skończony makijaż, wyszło nam takie złote oko i troszkę chłodne różowe usta, więc jeżeli macie ochotę na połączenie czegoś e, ciepłego z ciepłym e, makijażem ust, to możecie sięgnąć po jakiegoś bardziej nudziaka, coś wpadającego w takie pomarańczowo-brązowe tony. Ja natomiast połączyłam to z tą pomadką, bo podoba mi się po prostu ten efekt i miałam ochotę właśnie na tą pomadkę. Pokazałam Wam tę paletkę z Makeup Revolution, czekoladkę, która jest naprawdę fajna i za taką cenę to myślę, że naprawdę warto ją przetestować. Fajną sprawą jest również ta opcja do konturowania, bo mamy tutaj wszystko w jednym: bronzer, róż, rozświetlacz, więc na jakiś wyjazd jest to, myślę, naprawdę fajna sprawa. Puder pod oczy z Hean, no to już ulubieniec mój i puder, który bardzo lubię, więc coś, co pokazywałam. No i kredka do brwi, kredka z Catrice, kredka, która jest miękka, taka troszeczkę masełkowa, więc jeżeli lubicie takie konsystencje, to myślę, że ona Wam się spodoba. Super sprawą jest tutaj ten grzebyczek, który naprawdę ułatwia sprawę i ja używam tylko takich kredek, bo to jest, wiecie, raz, dwa, namalujecie coś, chcecie wyczesać, sięgacie po to, odwracacie i po prostu już macie gotowe. Także to jest naprawdę spoko sprawa. Podkład z Bell, czyli podkład, który jest też moim ulubieńcem, coś naprawdę lekkiego i fajnego na co dzień. Także jeżeli Wam się makijaż podoba, to napiszcie, dajcie znać, jeżeli też użyłybyście czegoś innego, coś byście zmieniły, może właśnie ten kolor ust, to też dajcie znać na dole. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!